Cześć, z tej strony Superski, witam w programie Wywiady na spontanie. Ze mną jest BLEFIQ.
Siema, siema wszystkim.
BLEFIQ, jeśli możesz, opowiedz coś o sobie w kilku zdaniach.
Co ja mogę powiedzieć o sobie? No co, no ja jestem BLEFIQ, y, nagrywam co dzień Minecrafta, y, robię dużo live'ów y, na YouTubie, y, na Twitchu czasami y, i gru- grywam najczęściej w Bedwarsy, y, bądź też U H C.
Dzięki za fajną wypowiedź, a teraz przejdźmy do pytań. Oczywiście pierwsze standardowe, jak ci mija dzień?
Jak mi mija dzień? Mega szybko i w sumie też dobrze.
Dlaczego postanowiłeś zostać youtuberem?
Yy, bo kurczę, od jak tu od małego starałem się jakby coś tam tworzyć, yy, ale w ostatnim czasie jakby przerodziło się to yy, w coś więcej i w sumie chciałem zostać z tego względu, że no mega mi to się podobało, jak inni po prostu nagrywają i ja w sumie też tutaj chciałem jednak spróbować coś od siebie.
Czy stoją ci na przeszkodzie hejterzy, czy raczej w tej kwestii jesteś spokojny?
W tej kwestii jestem spokojny, ja totalnie mam wolę na hejterów. Też ja potrafię rozmawiać z hejterami tak, że oni mnie nie potrafią urazić, bo mnie to no, dosłownie nie uraża i ja jestem osobą, którą nikt mnie po prostu nie, nie może urazić w żaden sposób, bo no po prostu potrafię tak potoczyć rozmowę, że i tak odpowiedzieć hejterowi, że potem już nie jest w stanie mnie obrazić drugi raz.
Co sądzisz o dramach youtuberów, czy są potrzebne?
Yy, Nieraz są potrzebne dramy youtuberów, ponieważ y, robią to na pewno y, dodatkowe zasięgi y, i według mnie czasami jakaś drama taka jest też dość ciekawa, ponieważ coś się przynajmniej dzieje w tym czasie.
Czy lubisz albo nawet uwielbiasz swoich widzów?
Lubię, lubię, niektórymi to grywam dość często po live'ach, y, po odcinkach y, i w sumie naprawdę uwielbiam większości moich widzów. Może zdarzają się tam ta, czasami tacy, którzy mnie troszkę wkurzają, ale y, z reguły lubię widownię twoją.
Jaka jest twoja najlepsza metoda wybicia się na YouTubie?
Najlepsza metoda. Na sam początek najlepiej po prostu tutaj nagrywać jakieś live'y i zgromadzić swoją stałą widownię. Nie musi być to koniecznie jakaś mega duża liczba, ale lepiej zacząć po prostu takiej małej, stałej liczby widowni i potem jakby regularnie nagrywać. Ja preferuję robienie live'ów z tego względu, że live'y dodają jednak tutaj wyświetlenia i możesz dzięki temu więcej subów zdobyć, na przykład robiąc streamy fajne.
Masz jakieś projekty bądź plany na przyszłość e, dotyczące swojego kanału?
Y, Dotyczące kanału, y, zamierzam w sumie za niedługo, y, może to w dalekiej przyszłości, może jakiś sklep otworzyć, ale aktualnie staram się y, tutaj y, rozwijać kanał. Y, Cel na ten rok to zdobyć zarabianie na YouTubie, takie z reklam i tak dalej.
Czy masz dziewczynę? Wystarczy zwykłe tak lub nie.
Y, Nie.
Czy z kimś współpracujesz? Jeśli tak, to z kim?
Y, Z kim współpracuję? Współpracuję z C-Potworkiem od dwóch lat i y, poma- w sumie też można powiedzieć, że l- czasami z Fomim, bo pomagam w niektórych odcinkach Fomiemu, y, natomiast z C-Potworkiem tak na co dzień y, rozmawiam i tak dalej i pomagam mu w jego serwerze Minecraft.
Co byś zrobił, gdybyś otrzymał srebrny przycisk od YouTube'a?
Co bym zrobił? No na pewno jak każdy twórca bym nagrał, yy, nagrał jakiś film yy, i też wstawił może relację na Instagrama. Yy, na pewno bym yy, pierwsze co zrobił, to nagrał jakiś po prostu film yy, z podziękowaniami za to, że widzowie przyczynili się do otrzymania takiego przycisku.
Co wolisz, K F C czy McDonald's?
Yy, McDonald's.
Jaki gatunek muzyki lubisz?
Yy, lubię muzykę popu yy, i czasami też hip-hop.
Czy masz jakieś zwierzę?
Mam jakieś zwierzę? Yy, mam psa yy, i chomika.
Twoja ulubiona książka?
Ulubiona książka? Myślę, że Hobbit. Czyli tam iść z powrotem.
Czego najbar- Czego najbardziej się boisz?
Yy, w sumie to ciemności i mam lęk wysokości.
To wszystkie pytania, które y, zostały przygotowane dla Ciebie. Dziękuję Ci za, y, bardzo za wywiad.
Dziękuję również za wywiad. Możecie łapę zostawić.
Drogi widzu, zachęcamy do polubienia wywiadu, a także do zasubskrybowania naszego kanału, aby być z nami na bieżąco. Do usłyszenia.
Siema.